Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Odpowiedzi bez ograniczeń. Wierzę już, że wiesz o tym, jak reagujesz na zmiany i że wiesz już o zmianie całkiem sporo. Zapraszałam Cię do krótkiego szkolenia, jak przejść zmianą skutecznie. A jeżeli jeszcze nie zdążyłaś się z tym szkoleniem zapoznać, to link będzie także pod naszym dzisiejszym spotkaniem. Zawsze możesz to nadrobić. A skoro wiesz o zmianie już całkiem sporo i wiesz, jak na nią reagujesz, to pomyśl o tym, jak możesz i co możesz zmienić w swoim sposobie reakcji, w swoim sposobie zachowania, w swoich przyzwyczajeniach i w swoich nawykach, aby było Ci łatwiej iść do przodu i aby Twój rozwój był bardziej płynny. Pamiętaj, podążaj za swoimi odpowiedziami. Do zobaczenia na kolejnym naszym spotkaniu.